Hej, kochani, ogólnie pomyślałam, że nie robię już, już live'ów, ogólnie codziennie interesuje się. Ale może, może będzie live'ik, nie wiem. Wiem. Najlepiej, żebyście nie wyczekiwali, bo nie wiem, kiedy będzie. Ale po prostu chciałam nagrać sobie ten. Mm, możecie zobaczyć, to gram w inną grę. To jest równie dobrze Murder, ale trochę inna gra. Więc jakby no. Jakby no. Zaraz będę sobie grać. Więc no. Ogólnie nie interesujcie się, się mm, z tyłu. Nie wiem, czy się słyszycie, ale chyba słyszycie te odgłosy, to się nie interesujcie, więc jakby no. Więc jakby będziemy nagrywać film. Więc jeśli chodzi o live, to ewidentnie może będzie jeszcze live na tym koncie, a może zrobię na drugim koncie. Mogę podać zaraz linka do, do drugiego konta. No, ale za chwilkę. Na razie sobie jeszcze pogramy. <clears throat> Um, no. Mm. To, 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 to. <clears throat> Dobra. Ogólnie włączyłam głos, żebyście ten. Mm. Czekaj, nie. Ojej. Ty, ale czapeczkami to zrobią. Bo <clears throat> ogólnie to jest inna gra, która się nazywa Murder Party. Mm. Mogę w kolejnym filmie może będę czytać komentarze, że będę wasze komentarze czytać pod tym filmikiem, więc jakby no. Live'ik nie wiem, czy będzie na drugim koncie, czy na innym, ale po prostu Ogólnie nie interesuje się tego, pralka jest u mnie włączona. To jest trochę podobne do Murder Mystery, jak możecie zauważyć. A tu się zdobywa monety, kupuje rzeczy. Ja lubię te pet boxy albo ewidentnie te fairy boxy. Jak wejdziecie w grę, to możecie ze mną zagrać. Pewnie, będę grać, to jest moja ulubiona gra nowa. Możecie sobie zagrać ze mną. Jak chcecie oczywiście. Ale jak nie chcecie, nie musicie grać. Niczek, niczek wam podam, bo, bo ja będę długo grać, więc jakby jak zakończycie ten filmik, to jakby dalej będę grać, więc jakby to nie ma znaczenia. Czy się zakończy, czy nie, to jest na żywo filmik. Jakby będę grać ciągle. Kiedy live? Mm. No. Mm. Ogólnie mogę wam pokazać tą grę. Yy, kiedy film. No i no. Mm. Ogólnie jak nie będę się odzywać, to tak. O mój Boże. Ja się przestraszyłam. Mm, haker, hack. Ogólnie nie będę mieć po rosyjsku, to sorry. Po prostu, po prostu, po prostu tak sobie ustawiłem, okej? O mój Boże. Teleportuj. Teleport. Nie, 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 nie. Nie. Uciekam. Ogólnie wam wszystko pokażę, o co chodzi w tej grze. Ale jak nie będzie trzeba, to nie będę pokazywać. Po prostu tak pokażę. Możemy sobie otworzyć boxa. Znaczy, mam. Yy, now. Ogólnie mogę wam pokazać moje inwentory. No to tak, mam Kitty Cat, Zero Skill.
I bez iPad, ten. Ym, jeszcze taki Obby Master, musiałam sprawdzić Obby Hunter, bo jeszcze, jeszcze to mam legendarne i tu mam Piggy miał. Więc jakby no. Teraz mam trzy miał. Yy, oj. Nie wiem. Tu, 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 tu. Ogólnie film, ogólnie film nie wiem, ile będzie trwał, więc jakby wszyscy czekają na film, więc jakby za chwilkę kończę ten film i go wstawię na YouTube'a, ale po prostu no. Na pewno jak, jak to widzicie, to już jest na YouTubie, więc jakby no. Ale ja to nagrywałam jeszcze jak nie było, jak nie było na YouTubie, ja to nagrywam. Więc jakby jak już oglądacie to, jak to oglądacie, to na pewno już jest na YouTubie. Aha. Ej, <laughs> ja też mam lubkę. Mhm. Pokażę wam, o co chodzi póki co w tej grze. Póki co. Póki co to w tej grze chodzi. No to super. O Boże, prawie wyszłam w jakąś randomową. Ogólnie jak zrobiłam tą czapkę Obby Master. Obby Master jest z tego obby. Przeszłam całe to obby. Jak wejdziecie w grę, to zawsze się zmienia to obby. Teraz jest inne obby, ale wcześniej było też inne. Więc jakby no. Więc jakby codziennie jest inne obby. Jak wejdziecie do jakiejś gry, to jest inne obby. I ja mogę to przejść na szybko, ale tak też nie. To jest murder. Ogólnie pokażę wam tutorial. Ogólnie pokażę wam grę, jak się nazywa, i pokażę wam tutorial, jak się gra w nią. Ja, ja w nią gram od przedwczoraj, czy wczoraj. Yy, ale no. Tak po prostu gram. O mój, o mój. Na pewno będzie mnie chciał zaatakować. Bo będzie myślał, że ja jestem innocentem, ale mam szablę. Nie, nie typię. Nie. Nie weźmiesz mnie. A ja, ja nie mam szabli. Znaczy ja mam szablę, ale... O, o mój... O!
Nie. Co? Mogłeś go zabić. Wiesz o tym. No nie. Nie gadaj. Nie gadaj. Nie gadaj. Dobra, kupujemy petboxa. Shibą! Ej, nie wiedziałam, że kiedykolwiek dostanę Shibą. Myślałam, że w ogóle nie będę mieć Shibą. A ja mam ile teraz rzeczy legendarnych? Jeśli liczyć te dwie, te dwie lubki, to... To cztery mam. Cztery. O, jesteśmy hakerem! Oczywiście nie hakuję nie telefonu, bo gram na telefonie, nie zhakuję mojego telefonu. Tylko chodzi o to, żeby zhakować system w grze, żeby, żeby przerwać grę, więc jakby musimy zhakować ten komputer, co trzymamy. Ten komputer, zaraz pokażę wam. Ten komputer, co trzymamy, to trzeba go zhakować i się wtedy wygrywa. A tu trzeba zabić wszystkich, nawet komputer. Ale to jak będzie finałowa walka. A tu po prostu się strzela, a potem jeszcze czapeczki trzeba zakładać. Są w ogóle różne role. Potem będzie może tutorial, jak będziecie chcieli, jak grać w tą grę. Wszystko wytłumaczę, jakie to są role i możecie w ogóle do mnie dołączyć. Mogę pokazać nick. Taki jest mój nick, możecie dołączyć, bo ja będę grać dosyć długo, więc jakby no. Teraz, teraz na pewno, na pewno widzicie, że ten, ten może wy widzicie, że ten film długo trwa, ale obiecuję wam, że jak będziecie chcieli, to na w następnym filmiku przeczytam wasze komentarze, że jak będziecie chcieli, więc napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli taki filmik i, będzie, i czy będziecie chcieli tutorial, jak się gra w tą grę. Więc no. Pa, pa! Piszcie w komentarzach i dołączajcie do mnie.